Ja pierdolę. To, to jaka lacha leży. Aha, dobra. To będą te zbiorniki.
There was a white.
A, nie mogę tego podnieść. Dobra, mam jedną. Ona zginie i mnie jej duch opierdoli.
Fuck.
A to jest pojebane, nie? Dobra, mam nadzieję, że mi nic nie pierdoli teraz. Dobra, tu nic nie ma. Tu nic nie ma.
It has.
Jakby było po polsku. O kurwa, te robaki tu wyskoczyły. Jakby było po polsku, to bym to zostawił, no ale...
Tamaku's early ex.
Ciekawe, czemu nie mogę przetłumaczyć wszystkich, nie? Nie wiem, oni tu jakieś mutanty budowali czy coś. Kurwa. Pa. Kurwa, tu jest otwarta. Nie mogę wziąć lampy? A, mam dwie na dwie. Dobra. Zacznij sobie. O. Dobrze kombinujesz. Dobra.
Okej. O kurwa. Nóżka i rybka. Nóżka, rybka. Dobra, mam. S.
Huh?
Co by tam rzucić? Pierw weź to, co rozprzestrzenia. Ale ja nie mogę tam wyjść. Chyba że... Aha, no. Tak myślałem też. Banalne. Dla dzieci.
A tower. Smoke? That's the town. And the doctor. But how can that be?
No. Pojebane to jest, że on... Oni cię rozmyślają.
Bah. Something just changed.
Pierdalam szybko, kurwa, rano.
The air. What is this?
Pierdalam.
Got to get out of here.
Nic kurwa nie widzę. Ha. Chyba gra. O, jestem kurwa tak zestresowany. A ja mam iść gdzieś, kurwa. No nie no, ktoś kurwa naprawdę jest jebnięty taką grę robić. Znaczy jebnięty, no tak. Jebnięty.
Mama.
Siemanko. Tak w pozytywnym sensie tego znaczenia, nie? Rozumiecie? Bo gra taka grywalnie bardzo dobra, tylko że to trzeba mieć nasrane w głowie, żeby to zrobić, nie? Jeszcze dzieci. Najgorsze są dzieci w horrorach, nie? Nie lubię.
What are you doing, little one?
One and one.
Little one?
Yes, but what is one and one? Alice?
Alice can't play. Alice can't play.
Nienawidzę dzieci.
Alice is gone. Don't worry, Mama. I'm here.
O, pojebane. Mam ciarki na rękach, nie? Gdzie teraz? O. Znowu to dziecko. Znowu ona do swojego brzucha patrzy? O, siądę sobie na ławce. Znowu do swojego brzucha patrzyła.
Alice? Alice! Salim! Salim, quickly!
Coś się dziecku stało. Pojebana gra. Oho, ja znowu gdzieś leżę najebany. Trochę, ej. Jeśli chodzi o... Ej, ten brzuch mi spuchł.
No. No, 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 no. You're so much bigger. This can't be real. Wake up. Wake up, Tasi. Oh, God. Oh, God, Mother Mary. What am I going to do?
Pojebane, no. Chłop strzelał dobrymi, kurwa, strzałami. Ej, muzyka jest bardzo podobna do Dying Lighta. Taka w sensie dobra nawet.
Come on. Come on. Pull yourself together.
Nie mogę, kurwa.
Rory.
Zajebiście, jestem w jakimś kurwa grobowcu. Siemanko. Ur-, w urnach coś będzie, czy nie? Jo pierdolę, kurwa. Dobra, idę stąd, bo chłopy śpią.
Ah. Ah, shit. I'm... I'm so heavy. This feels like six months. More. Oh, God. Oh.
Właśnie tego szukałem. Ej, mechanika, ej, mechanika tej gry jest spoko, nie? Możesz przesuwać cegły.
Oh, shit. This isn't a dream. This really isn't a dream.
Tak, no to właśnie to, to jest sen. Mam wrażenie, że tam coś jest.
Ah, look, that ladder. Is that a way out? Oh, that's it.
Tak właśnie myślałem, o kurwa. A tu drabina jest, dobra.
Ah, careful. Careful, this is not so easy anymore.
Nie, za, za pięknie to wygląda ta gra, nie? No powiem ci, że też bym skoczył, nie?
Nie wiem, te głosy mnie wkurwiają mnie. Yy, co?
Oh, that smell. Like, uh, like back in the laboratory. It's getting stronger.
Nie, no znowu jestem tym. Ale mam ciarki, ja pierdolę. Powiem wam, że... Nie wiem, co to.
Oh, what is this foul stuff?
O! Jebane gówno. Kryspin, ty kurwa żulu. Siemanko. Cześć, bo mój... Jak ci gra idzie? Nie wiem, kurwa, już gdzie jestem sam. Ja tu biorę, kurwa... Kurwa, nikt nie przejdzie. Dobra. Co ja muszę zrobić? Nie, dybałem.
No raz. Aż mnie bark zabolał. Dobra, spierdalam na pałę. O! Kurwa! Drabina!
Come on!
Góra. Teraz tu? Ktoś go goni, kurwa. Ja pier... Pierdolę, myślałem, że mi w domu telefon dzwoni, nie? Ej, kurwa. Jestem przerażony tą grą. Jestem przerażony byczki tą grą. Uff, damy radę. Dobra, jeszcze jeden ten. Nie oglądaj się za siebie? Nie wiem, ja tak mam, że muszę wiedzieć, co mnie goni. Dobra. Przejdziemy to pomieszczenie i kończę, bo mam na rano, nie? I muszę, kurwa, niestety iść jebać jak pies. Iść jebać jak pies, żebyście mieli rozrywkę później wieczorem. <laughs> Dobra, czekaj, to są... Dobra, jakieś pokrętła, okej. Pokręteł jest cztery, widzę, że tak. Tam jest jakiś laser. Chyba zamknięte. Tak, jutro streamek. Jutro poniedziałek streamek, wtorek wolne. Środa, czwartek streamek, piątek wolne. I weekend streamki. Nadal nie wiesz, czego się tak boisz? No nie wiem, no ja jestem po prostu strachliwy i bardzo mało gram w takie gry. Nie lubię. W sensie nie to, że nie lubię, tylko że... No, gadaliśmy o tym wczoraj. Sam bym nie odpalił tej gry, tak po prostu, żeby zagrać, no. Nie ma chuja. Tak jak Sandra napisała wcześniej, że ona też by sama nie zagrała w tą grę, ale jak ja gram, to wejdzie i obejrzy, nie? Ty, suwmiarka, kurwa, z warsztatu. Ty. Ej. Czy wy tylko, czy tylko ja mam wrażenie, że to jest ten? Że to jest D L C do My Summer Car? Oglądać, a grać to inna rzecz? No tak, no jest inaczej, no. Ja powiem, ja powiem tak. Też zanim zacząłem streamować, nie? To też wolałem oglądać takie gry jak ta, nie? Dobra, jakiś speedrun z y, pochodni? Kurwa, nie ma. Dobra. Pędzel. Będziemy malować. I analna korba do dupki. Co to jest? Spierdalaj mi z tym. Ja mam jakieś plany. No a widzisz, Trady, jednak się boisz. Jednak się, Trady, boisz. Dobra, chuj wie, o co chodzi. Ty wolisz sam w takie gry grać, Crispin? No to widzisz, no ja tak nie mam, no nie mam szans, no. No ty lubisz horrory, lubisz, z tego co mówiłeś, lubisz grać i oglądać, nie? Dobra, wypierdalaj z tym beczką. Nie no, żartowałem, ty, kurwa, już się tak nie spinaj ta. Dobra, wchodzimy do jakiejś kuli. Dobra.
It's the town again, little one. See? It's another gateway, I think. A portal. Like in that laboratory, but big enough for us.
Dobra, tu jest portal.
Look, little one. I think this is a way out of here. I know it's crazy, but can we get it working?
No i co? Dobra, czyli... Aha, tu mam włożyć piłę. Dobra, wkładam tu piłę.
I muszę ją tak obrócić, żeby zajebał w nią laser. Zajebał. Nie.
I can't believe this. What if I get even bigger?
To ci z godzinę zajmie? Nie no, walę to. No chyba, że tak będzie. Która jest godzina? No zobaczymy. Jak to będzie trwało bardzo długo, to skończymy jakoś szybciej. W sensie skończę... Dobra. Co tu jest? Aha, ten guzik odpala portal, dobra. Muszę zrobić tak?
This isn't working.
Dobra, jest. To jest za darmo. Dobra, to jest zacięte. Ale to mam jeszcze jakieś pomieszczenia. Ja pierdolę. O, coś czuję, że to będzie skomplikowane. Nie wiem, czy nie zostawimy po prostu tej lokacji na jutro. Dobra, to też jest zacięte. No dawaj. Chuj tu chodzi. Insynuujesz do siebie, nie? Fajnie. Ale wrócisz do roboty i... Ja stąd przyszedłem? Nie, ja tu kurwa nie byłem. Ja pierdolę. Nie no, zostawimy to na jutro, bo to jest, widzę, że to jest w chuj lokacji będzie. Dobra. Okej. Suwmiarka znowu. Okej. Mówisz, że kończą ci się filmy i pomysły? No w sumie... Kurwa, nuda. Tak cały czas, wiesz, oglądać seriale. Jeszcze sama? Ale młot. A to nie młot. Chuj jest to. Tu nic nie ma, dobra. Kapelusz. A widzisz! Patrz to! Patrzcie to! Patrzcie to, kurwa, puść mnie. A nie, ja myślałem, że w kapeluszu są fajki. Yy, zapałki. Ale spam. Dobra. Banjo?
Książki. Kuferek. O. Tu nic nie ma. Czekaj, ja jestem tu, to jest tu. Tam są jakieś wieże. No tego jest w chuj, widzę. O, tego jest w chuj. A no tak, bo ten potwór... Szpachelka, to do roboty można iść, kurwa. Komu coś wyszpachlować? Halo. Dzień dobry. Majster, co tu trzeba naprawić? Okej. Okej. Otwieraj. Kurwa. Ej, powiem ci, powiem wam tak. Powiem wam tak. Bardzo lubię gry pierwszoosobowe i takie, że możesz sobie na przykład, o, że sobie możesz coś przesuwać, o. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę mi się to podoba. Ja mam dziecko, kurwa, kopię.
Too many dark corners. I'll try to hold on, but this will be difficult, little one.
Waha na przejście tego? O kurwa, no to nie, nie ma szans. To nie, no zostawimy to po prostu. Tutaj. Zobaczę, co tutaj jest jeszcze po... O! Masz taczkę. No, ale bardzo mi się podoba mechanika tej gry. Niekoniecznie tych potworów, nie? Mam wrażenie, że tam coś jest, nie? Tam jest skrzynka, nie? Ja muszę ją kurwa mieć. Mnie to nie obchodzi. Dawaj to. Kurwa, nie mogę, już mam godzinę. Bardzo dużo biegania, no to nie, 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 kurwa, nie po... Nie pociesza mnie to. Dobra, no tu jest zejście tak. O!
Oh, this is Richard's. He was here.
I don't care. Following her is insane. I won't. I won't. Richard, come back!
Czyli oni tu byli...
Richard!
They left us. Richard and Alex. I... I don't remember why.
Aha, tu nie mogę iść. O, tu potrzebujemy tego. Baterii. No, Richard ich opuścił. Dobra. Nie będziemy przedłużać, no.
Oj chuj. No nie, no nie, no ja już widzę, że tam, tam czyha na mnie potwór. Byczki, skończymy tutaj. To jest dobry pomysł, dobry, dob-, dobry etap, bo jest nowy etap w grze. Od początku. Kurwa! Kurwa, ja się rozczulam i próbuję coś opowiedzieć. A tu nagle dostajesz, kurwa, kapiszona na łeb. Nie mogę. Trzymaj się, Drafter. Dzięki za dzisiaj. Do jutra. Pewnie do jutra. Pewne zapewne. Skończymy sobie tutaj. A ja bym tam wskoczył i skraszował grę.